Siema wszystkim! Od razu po Pucharze Polski Strongman pojechaliśmy do Dortmundu na rozładunek przeprowadzki naszego klienta. Zobaczcie, co tam się działo. Siema, siema widzowie, zaczynamy kolejnego vloga. Nad- nadajemy dzisiaj z auta.
Siemano.
Pierwszy dzień, jest godzina dwudziesta. Mam zegarek, źle założyłam.
dwudziesta druga dziewiętnaście prosto z Radia Master.
Nie. Jedziemy, kierunek Dortmund dzisiaj na rozładunek naszej przeprowadzki. Wczoraj,
Naszego, naszego klienta.
no naszego klienta, w sensie nasza, nasza praca, no. E, je, jedziemy sobie, a wczoraj, słuchajcie, zakończył się Puchar Polski Strongmana w Mechelinkach. Mega duża impreza, dużo pracy, czasu, ale chyba wyszło w porządku, nie?
Ja tam się cieszę.
Dobrze było. Dzisiaj od rana mnóstwo roboty, ale robimy, jak coś się dzieje. No i teraz jedziemy. Teraz mąż za kierownicą. Pewnie jak wyjedziemy gdzieś tutaj już poza Trójmiasto, to się zamienimy i ja będę kierować. No i co? Będziemy sobie tutaj dyskutować z, dla Was, co tutaj się u nas dzieje.
Jak wiadomo, oprócz, oprócz organizacji zawodów Strongman prowadzimy też firmę transportową, stricte przeprowadzkową wraz z naszym wspólnikiem, który mieszka w Londynie. No oprócz tego też sklepy prowadzimy we franczyzie, także robimy bardzo dużo. Odpoczynku nie ma, zapierdzielamy. Do Dortmundu rozładunek około siedemdziesięciu metrów sześciennych. Taka tam pełna ciężarówka.
dwadzieścia cztery na dobę prawie pracujemy ostatnio.
Tak wychodzi, no.
Dzisiaj.
O! A se przeładuję proteinowego batonika też. Około dwudziestej pierwszej, jak już żeśmy zakończyli wszystko, a jeszcze pomoc techniczna sprzęt rozładowywała, no to kilku znajomych padło do nas. No to wiadomo, parę drineczków i tak dalej, bum, bum, bum. Ja akurat piłem wódkę, no bo Krzysztof, Krzysztof Radzikowski przywiózł e, wódeczkę, więc ja z nim piłem tą wódkę, żeby sam nie był, bo tak to bar...
Padło na mojego męża, żeby pił wódkę.
No sam chciałem po prostu. Ogólnie whisky wolę, bo lepiej się czuję po whisky, ale też rzadko pijemy, nie, nie ma, nie ma, nie ma zbytniej okazji, nie ma czasu na to, więc żeśmy popili i akcja jest taka, że z tego co ja się dowiedziałem, to zasnąłem na ogródku.
Hm. Mhm.
I już w sumie nie wiem, jak się znalazłem w sypialni. Z rana się obudziłem i Rzeczą.
Ja cię nie zaniosłam, sam doszłeś do góry.
O. Ale wiem, że Krzychu był w dobrej formie.
Krzysiu, on mam mocną głowę chyba.
Marcin Mazurczyk mówił, że trochę odczuł, bo tam porządne drinki jakieś poleciały.
Nie, Krzysiu?
Mówi, że os- w ogóle ostatni to ma prawie cały sam alkohol.
A, to Krzysiu zrobił kawał.
<laughs> Nie?
<laughs> Teraz czas już na mnie, słuchajcie, ja idę się przekimać chwilę. Mąż za kierownicą, pewnie będziemy się widzieli już bliżej granicy. Idę na chwilę Aśki, jak ja to mówię, żeby móc, żeby móc potem męża zmienić.
Sleeping.
Także do zobaczenia już później.
Za chwilę.
Za chwilę dla was to będzie, no. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na stacji B P w Kołbaskowie. Jest chyba zaraz trzecia. Zamieniliśmy się już w trakcie z moim mężem. Już trochę kierowałam. Teraz idziemy zatankować i uciekamy dalej. Jogurciki na trasę. I jedziemy dalej.
Żona, co ty tam robisz?
Ale w kolejce czekam. Klapeczki, jak to na busiarzy przystało. Małe zakupy. Bo kanapek nie zrobiłam w domu. I jedziemy zaraz.
Ile nam zostało trasy?
Ja tutaj. Uuu, panie. Chyba z sześć godzin jeszcze. No.
Teraz jest zmiana drivera.
I to jeszcze poproszę. I kawę czarną dużą.
No co ty, żona, czekasz tu?
Czarna kawa bez cukru. Bo inaczej to nie da rady. Kawka.
Kawka na wynos, coś tam, coś tam, tak?
I klapeczki. Takie się busiarze, buuu.
Jesteś busiarzem?
No dzisiaj o. No jak daski tu.
Co za syf.
Co teraz? Musimy się podzielić.
Czym?
No, co to jest?
Hamilton.
Nie będziesz już chyba tego pił, co?
Chyba pięć złotych kosztuje toaleta.
Może ty robisz?
No tak, co ty? Trzeba płacić. Tam nie wiem, jakieś, jakieś dzierstwo.
Ale zdzierstwo.
Ktoś musi sprzątać w tych kiblach.
Paliwo jest sześćdziesiąt groszy droższe niż u nas. Dzisiaj rano tankowałam za sześć. Ile? siedem? Ile? siedem dwadzieścia? No,
O,
dla
nie płacimy za toaletę. Pierwszy raz taki numer.
A, ladies and gentlemen.
A propos utrzymania czystości w tych toaletach, to naprawdę. A poniedziałek to co to robisz?
To jednak dwie poduszki mamy, a nie jedną.
Zmiana drivera. Poduszki jednak mamy dwie. Nie, nie kupiliśmy, tylko po prostu tutaj sobie była.
Teraz ja idę sobie spać.
Chyba żarty.
Ja idę sobie spać. Driver leci dalej, a ja będę sobie teraz ładnie spał. Jesteśmy gdzie?
Kołbaskowie na granicy.
Kołbaskowo, na granicy. I zostało nam jakieś... Ile? sześć godzin czy?
sześć godzin, no. sześć godzin. No.
sześć godzin, coś takiego. Poduszka leci. O, nie ma to jak tamtym drugim masterem, bo tamto ja mam łóżko się za siedzeniami.
To ja bym tam spała niestety. Może to i lepiej, bo... Ale ciekawe.
Nic tu nie widać. Na chwilę jeszcze uruchomimy oświetlenie.
Ciekawe, jak mi pójdzie. Kiedy ci będę musiała obudzić.
O.
Co ile tutaj są zjazdy? Na jakiś ten. Za chwilę wkraczamy do Deutschland. Już czyli jesteśmy Niemcy. Policaj. Dziewiąta osiem w ogóle na pokazanie nawigacji jeszcze będziemy. Mieliśmy być na dziesiątą, tak? Mamy niecałą godzinę zapasu. To jest trochę słabo.
Temat jest taki. Ja idę spać już teraz na serio.
No.
Żona prowadzi.
Serio, serio.
I wracamy za chwilę, nie wiem gdzie. Na jakiejś pauzie albo na stacji. Albo już w Dortmund.
Zależy, jakie będą humory.
Humor jak zawsze zarobisty.
Witamy się z wami. Dzień drugi się zaczął. Mąż za kierownicą znowu. Ja chwilę przespałam się. Ale zobaczcie, jaka pogoda jest. Zapowiada się niezły dzień dzisiaj.
Jest grubo.
Trzymajcie kciuki, żeby nie padało tak w centrum samym. Mamy jeszcze godzinkę z hakiem na adres, także może istnieje jakaś szansa, że się wypogodzi trochę. Czy nie? Jak uważasz?
Oby, oby, oby.
Jesteśmy już na miejscu, słuchajcie. Tam za nami ciężarówka. Idziemy ją rozładowywać dzisiaj.
Ale tu byś musiał wtedy tak stać, nie? Bo tutaj nie wiedzie.
Bo ja na chodniku będę stał.
Okej, this is no good part.
Mamy dużą ciężarówkę, więc trzeba znaleźć odpowiednie miejsce, żeby stanąć, bo będzie rozładunek trwał długo, więc musimy wybrać najlepiej, najlepsze miejsce. A tutaj nasz Maksimusik.
Dobra, lecimy z ciężarówką, cofamy i będziemy parkować tutaj.
Tam. I teraz ostatni podjazd chyba pod plebanię już.
Zobacz tam na dole! Dobra, próbujemy dalej, no.
Chyba wjechałeś po prostu na tą tą i dlatego, no. No, tu jest okej.
Hej!
Dobra.
Tak on może zostać. Otworzy! A, to pierw drzwi otworzymy, no. Rozładunek mamy na plebanii, to musi się udać.
Dobra.
Gdzie, gdzie jest ta pomoc cała? My już jesteśmy na miejscu, zaraz będzie rozładunek.
Ja jeszcze w międzyczasie robię tutaj szybkie zamówienie. W trasie nie można było tego zrobić, także szybciutko kończę i idziemy.
Ciężarówka stoi. Tu będziemy rozładowywać to wszystko. Panowie, do pomocy. Hello guys. Hello. A rozładunek na plebanie. Roboty jest pełno dzisiaj. Będzie się działo. Jest właściciel. Nie ma żadnej przerwy, trzeba pracować. No.
To jest wyzysk.
Przerwa będzie za trzy godziny.
<laughs>
Rozładunek trwa. Rozładunek trwa, a Strong Malwa.
Rytm dzwonów, czy jak to tam jest, nie wiem. Jakbym za mało zmokła w weekend, to właśnie o. Dalej pada.
Dzwony biją. Końca nie widać. Nie, już coś tam widać. Ja.
Kierowca bombowca co robi?
Śpi.
Pauzę mają? Ale kiedy będziemy mieli pauzę?
Jak rozładujemy?
Ty! Więcej tych książek ktoś nie miał? Nie wiedzą, co to jest internet i e-booki teraz? A? Strong Malwa, e, okej.
O, popracował pięć minut, już jest zmęczony. Dawaj mi ten karton, bo ja nie dosięgnę. Ja nie jestem Plastic Man.
Kto nie jesteś?
Plastic Man kiedyś była to jakaś bajka, film czy coś. On rozciągał dłonie.
A weź spróbuj, może masz taką moc.
Tak.
Bedroom. Bedroom. Yeah. It's bedroom jest upstairs, yeah? Co to jest? Czego?
Hein? On me comme libère là-bas au couloir aussi. Très good.
Yeah?
Ça va?
Okay.